Zadanie siódme. Wyznacz wartość podanych logarytmów. W podpunkcie A mamy 5 logarytmów przy podstawie 6 z liczby 216. I tutaj jak najbardziej my możemy wykorzystać ten wzór, który znajduje się tutaj i zapisać, że my uzyskujemy tutaj logarytm przy podstawie 6 z liczby 216 do potęgi piątej. No ale teraz w takim układzie my musielibyśmy wyznaczyć, ile to jest 216 do potęgi piątej. Popatrzmy, zrobimy to na kalkulatorze. Tutaj sobie wpiszemy 216 i zapiszemy, że podnosimy to do potęgi piątej. Zobacz, że tutaj wychodzi olbrzymia liczba. W związku z powyższym tutaj można byłoby zapisać, że mamy logarytm przy podstawie 6 z takiej olbrzymiej liczby. Ja ją tutaj zapiszę. I teraz tak naprawdę, jeżeli na tym etapie my byśmy chcieli wyznaczyć wartość tego logarytmu na podstawie definicji logarytmu, no to czekałaby nas bardzo żmudna robota. W związku z powyższym ja tutaj sugeruję, żeby podejść do tego tematu troszeczkę inaczej. Przede wszystkim my tutaj możemy zauważyć, że jeżeli liczbę 6 podniesiemy do potęgi trzeciej, no to uzyskujemy liczbę 216. Stąd ja tutaj zapiszę, że liczba 216 to jest dokładnie to samo, co 6 do potęgi trzeciej. W związku z powyższym ja poniżej zapiszę, że 5 logarytmów przy podstawie 6 z liczby 216 to jest dokładnie to samo, co 5 logarytmów przy podstawie 6 z liczby 6 do potęgi trzeciej. No i teraz na tym etapie mam kilka opcji. Po pierwsze, mogłabym tu zauważyć, że ja w tym miejscu mam taką sytuację, gdzie podstawa logarytmu i liczba logarytmowana są takie same i liczbę logarytmowaną podnoszę do pewnej potęgi. W tym przypadku ja mogę zastosować ten wzór, który mam w tym miejscu, zapisując, że ten fragment wyrażenia, który ja wzięłam w ramkę, czyli ten tutaj, jest równy liczbie 3. W związku z powyższym tu będziemy mieli 5 razy 3, co daje nam 15, czyli wartość tego logarytmu jest równa liczbie 15. I teraz sprawdźmy sobie, czy jeżeli ja szóstkę podniosę do potęgi 15, to czy uzyskam tę olbrzymią liczbę. Popatrzmy, 6 tutaj do potęgi 15, no widzimy, że nam się tutaj jak najbardziej zgadza. No gdybyśmy to mieli liczyć na piechotę, to trochę czasu by nam to zajęło, policzenie wartości, takiej wartości. Powiedziałam, że mamy tutaj kilka opcji. Jeżeli już przekształciliśmy ten logarytm do takiej postaci, ja tę postać sobie tutaj przepiszę, 5 logarytmów przy podstawie 6 z liczby 6 do potęgi trzeciej, to my tutaj też możemy zastosować ten wzór, który znajduje się w tym miejscu i możemy zapisać, że to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie 6 z liczby 6 do potęgi trzeciej i do potęgi piątej. No i teraz tutaj na tym etapie ja mam podwójne potęgowanie. Jeżeli my mamy podwójne potęgowanie, to znaczy, że my w rezultacie w podstawie uzyskujemy tę samą liczbę, która stała wcześniej, natomiast wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Stąd tutaj będziemy mieli logarytm przy podstawie 6 z liczby 6 do potęgi 3 razy 5, czyli logarytm przy podstawie 6 z liczby 6 do potęgi 15. I uzyskałam tutaj taką sytuację, gdzie w podstawie potęgi i w liczbie logarytmowanej mamy te same wartości liczbowe, no i liczbę logarytmowaną potęgujemy, czyli cały ten logarytm jest równy wykładnikowi tej potęgi, czyli w tym przypadku będzie to znowu liczba 15. Czyli widzimy, że mamy te same wyniki niezależnie od metody, którą wybraliśmy. Przyjrzyjmy się teraz logarytmowi z podpunktu B. Tutaj mamy dwa logarytmy przy podstawie 2 z liczby 64. No tutaj w tym przypadku również możemy zrobić dokładnie to, co zrobiliśmy tutaj, czyli wykorzystać ten wzór, przez co możemy zapisać, że to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie 2 z liczby 64 do potęgi drugiej. No i teraz tutaj zastanówmy się, ile to jest 64 do potęgi drugiej. Ja wykorzystam znowu kalkulator. No i tutaj sobie przejdziemy do, chociaż nie, naukowy jest włączony, także nie muszę niczego zmieniać. Zapiszmy, że mamy tutaj 64, które podnosimy do potęgi drugiej, no to daje nam to 4096. Czyli będziemy mieli logarytm przy podstawie 2 z liczby 4096. No co prawda 4096 to nie jest taka olbrzymia liczba jak ta, którą tutaj uzyskaliśmy. No niemniej jednak wybijanie na kalkulatorze kolejnych wykładników no byłoby ciężkie, znaczy może nie tyle co ciężkie, co czasochłonne, żeby faktycznie znaleźć szukany wykładnik. Jeżeli byśmy chcieli oczywiście skorzystać z definicji logarytmu. Dlatego, że logarytm pyta nas się, do jakiej potęgi ja muszę podnieść podstawę logarytmu, czyli w tym przypadku dwójkę, żeby uzyskać liczbę logarytmowaną, czyli w tym przypadku 4096. Żmudna robota, dlatego ja sugeruję tutaj, żeby mimo wszystko poszukać troszeczkę innej metody. Możemy zauważyć, że liczbę 64 możemy zapisać w postaci potęgi liczby 2. To jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi szóstej. W związku z powyższym, skoro mamy tutaj dwa logarytmy przy podstawie 2, Z liczby 2 do potęgi, no właśnie, jeszcze nie, 2 logarytmy przy podstawie 2 z liczby 64, to możemy tutaj zamiast liczby 64 zapisać 2 do potęgi szóstej, bo to jest dokładnie to samo. Czyli tu będziemy mieli dwa logarytmy przy podstawie 2 z liczby 2 do potęgi szóstej. No i teraz znowu patrzymy, że w tym miejscu mamy sytuację, w której możemy zastosować ten wzór. Podstawa logarytmu i liczba logarytmowana są takie same, co oznacza, że cały logarytm jest równy wykładnikowi potęgi, czyli liczbie 6. Dlatego po znaku równości możemy zapisać, że uzyskujemy tutaj 2 razy 6, czyli liczbę 12. No ale skoro logarytm przekształciliśmy do postaci 2 logarytmy przy podstawie 2 z liczby 2 do potęgi szóstej, to tutaj również możemy zastosować ten wzór, zapisując, że to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie 2 z liczby 2 do potęgi szóstej i jeszcze do potęgi drugiej, czyli znowu tutaj będziemy stosować ten wzór na mnożenie potęg, to znaczy, że tak naprawdę wykładniki, czy może nie tyle co na mnożenie potęg, co na potęgowanie podwójne, czyli tutaj musimy po prostu te wykładniki przez siebie przemnożyć. Uzyskujemy tutaj w związku z powyższym logarytm przy podstawie 2 z liczby 2 do potęgi 6 razy 2, co daje nam logarytm przy podstawie 2 z liczby 2 do potęgi 12. Czyli znowu tutaj wykorzystujemy ten wzór, w którym podstawa potęgi czy podstawa logarytmu i liczba logarytmowa są takie same, czyli całość będzie równa wykładnikowi tej potęgi, czyli znowu tutaj widzimy liczbę 12. Czyli dokładnie to samo, co w tej wcześniejszej metodzie.